Współczesny przemysł, a przede wszystkim współczesna chemia, generuje bardzo wiele korzyści i benefitów i dla pojedynczego mieszkańca, dla budowlańca, ale i dla ludzkości, które nie zawsze chcemy dostrzegać. Przede wszystkim dzięki nowoczesnym produktom chemicznym obniżona jest na przykład emisja gazów cieplarnianych. Materiały izolacyjne chemii budowlanej redukują emisję ciepła, redukują też zużycie C O dwa, także zapewniają izolacyjność przeciwko hałasowi, czyli podwyższają standard życia. Jednocześnie ciężko sobie wyobrazić, że gdybyśmy nie używali chemii albo artykułów chemii budowlanych, żebyśmy mogli takie same efekty dobroczynne i dla środowiska, i dla ludzi uzyskać przy pomocy tak zwanych materiałów tradycyjnych. Oczywiście te dobre efekty chemii są możliwe przede wszystkim dzięki innowacyjności. Otóż w procesie innowacyjności, realizowanym głównie przez laboratoria badawczo-rozwojowe firm materiałów budowlanych z całego świata, osiąga się takie efekty jak redukcja emisji różnego rodzaju gazów, osiąga się właśnie tą izolacyjność, o której mówiłem, i to nie tylko izolacyjność termiczną, ale również izolacyjność e, przeciw hałasowi. Osiąga się również e, antykorozyjność. Tą innowacyjność realizujemy głównie poprzez e, firmę Selena Labs, czyli nasz zespół badawczo-rozwojowy, który tworzy nowoczesne artykuły chemii budowlanej dla Polski, dla Europy i dla budowlańców na całym świecie. Te artykuły nie tworzymy sami. Praktycznie większość nowych wyrobów, które Selena wprowadza na rynki światowe, tworzymy we współpracy z użytkownikami, czyli z budowlańcami, czy to w Polsce, czy to w Hiszpanii, czy w Rosji, czy w Turcji, czy w krajach pozaeuropejskich. Współpraca z jednej strony chemików z naszych laboratoriów, z drugiej strony pracowników budowlanych, którzy na co dzień używają tych produktów, tworzy takie produkty jak powłoki redukujące efekt termiczny, czy jak piana Energy dwadzieścia dwadzieścia, czy jak nowoczesne kleje montażowe, które zapewniają zmniejszenie zużycia na przykład tradycyjnych rozwiązań typu gwoździ, a więc zużycia stali, węgla i tak dalej.